Cześć, tu Grania, zapraszam na kolejny odcinek serii Lavendovej na ulicy Pietruszkowej w The Sims 3. Dzisiaj mamy w planach sprzedaż jednego z naszych koni, czyli Sprężyna, oraz urodziny naszej końskiej muchy. No, <laughs> jejku, nie chciałam powiedzieć końskiej muchy. No tak, ale naszego źrebiątka, czyli muszki. Ach, dzień dobry! Kto to już się tak drę od rana? Moi drodzy, wczoraj mieliśmy urodziny naszego Felka i ja tutaj nie grałam sama, tylko jedynie co to noc przegrałam. Słuchajcie, mieliśmy bardzo dziwną noc wczoraj. Wczoraj była pełnia, właśnie po urodzinach tego naszego małego. Pojawił się na naszej parceli nasz osioł Orkisz Otto, no ale on tutaj podczas pełni się pojawia. Ja oczywiście patrzyłam, czy przypadkiem tutaj jednorożca nam nie widać, ale on się nie pojawił. Z kolejnych dziwnych rzeczy to mieliśmy wczoraj włamywacza w domu, właśnie w nocy. Swoją drogą śmiesznie, że ktoś się do nas włamuje, a nasz... No czemu tylko ten? Weź mu daj butelkę. No tak, ale udało się wezwać policję, więc tam było wszystko okej. Nie możemy dojść do tego krzesełka, łe, szkoda. Dobra, to nakarm go na podłodze na razie, a ja sobie to krzesełko przesunę tam na dole. Ona tak wiedziałam, że będzie tam troszeczkę za ciasno. No tak, ale co do tej wczorajszej dziwnej nocy, to oprócz jeszcze włamywacza, mieliśmy także kosmitów, którzy robili badania na naszym podwórku. I jeszcze kolejna z dziwnych rzeczy, to coś się stało z awatarem mojej Krystynki i zobaczcie, że ona jest czarna. Nie wiem, o co chodzi kompletnie. Z nią się teoretycznie nic nie dzieje, no bo zobaczcie, no wszystko jest okej, a ona tutaj właśnie w miniaturce jest czarna. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale no jest to troszeczkę dziwne. Ale mam nadzieję, że mi się tutaj z nią nic nie stanie. Dobra, Katia, ty może jednak byś trochę ten dom posprzątała, chociaż ona jest chyba głodna, jejku, ludzie, nie, dobra, niech ona zje najpierw. A nasz Tejcik to sobie tutaj odsypia, bo on dostał awans i on teraz nocami pracuje, a ta praca nocami to nie jest zbyt fajna, więc no niech on sobie tutaj na razie śpi. Wiesz co, Katia, nie, to my musimy tą muchę naszą nakarmić. Ja cały czas zapominam, że ona jest jeszcze źrebiątkiem i ona potrzebuje, żeby ją karmić z butelki, a Katia to tu sobie tutaj poradzi. No, później zrobisz. Ogólnie to musimy dzisiaj posprzątać. Myślałam o tym, żeby jednak pograć tutaj sama, bo mnie trochę korciło, ale stwierdziłam, a jak już mamy te urodziny, no to nagrajmy ten odcinek. Właśnie będę chciała zobaczyć, ile dostaniemy za Sprężyna. No dzisiaj będziemy się musieli z nim pożegnać.
Abe.
Wczoraj jeszcze tak, jak sobie tym wieczorem grałam Katią, to postanowiłam pojechać tam na to miejsce, gdzie się teoretycznie jednorożce pokazują i chciałam zobaczyć, czy tam cały czas jest ten jeden koń.
Bobbin. Oh, Quislet Buzz. Narsu Ubre. Oh, Bransurb.
Ojejku, nasza Krysia tutaj też nawet jest czarna.
Ma woo. Chippin Prinzel.
Nie wiem, o co chodzi. Gdzie jest ten koń? On się tu Ej, no jest jednorożec, no te kontakty spadają, no czemu ona się nie pojawia w ogóle?
Oh.
Nie podoba mi się to, naprawdę mi się to nie podoba, ale zaczęliśmy coś gadać z tym takim jednym dzikim koniem. Czy to jest dziki koń? Tak. Może on w jakiś sposób blokuje dostęp temu jednorożcowi. On jest tam praktycznie codziennie, a może my tego właśnie dzikiego konia zaadoptujemy, no bo usuwać to go ja tam nie chcę i zrobimy miejsce nad tym stawem i może wtedy się pojawi jednorożec. Nie wiem, czy taki tok rozumowania ma sens. Dobra, Katia, idź tam jeszcze sobie pogotuj. A ja się zastanawiam, co nasz sprężyn tu robi. Czy on je nasze jabłka? Nie. Ogólnie to miałam tą szklarnię zrobić, no ale tak jak mówiłam, czy nie mówiłam, jeszcze chyba boję się, że te 4000 na szklarnię niestety nie starczy, ale dzisiaj jak będziemy jechać, no jakieś to wszystko tutaj nieogarnięte w tym ogródku i mało tego coś mnie nie idzie totalnie zajmowanie się ogrodem w tej rozgrywce tutaj. Oj, i mamy tą creepy lalkę, ciekawe, czy one właśnie... Zastanawiam się, czy właśnie nam się zmieni w tego wymyślonego przyjaciela. Nawet fajnie by było, w sumie czemu nie? Może być ciekawie, ale oni się nie zmieniają zawsze, co nie? Chyba nie. I mamy jeszcze teraz w sumie taki komunikat, że oni bardzo się polubili. No i że powinien umacniać <laughs> związek. Jejku, Katia, ty mi nie śpiewaj tym głosem. Ona naprawdę nie potrafi śpiewać. Pogawędź z Simem Flora. Uuu, to Florka dzwoniła. To będziemy odzwaniać do niej, bo jesteśmy tutaj. Jeszcze trzeba obiad, znaczy śniadanie zrobić. Co tu tam śmierdzi? Wiecie co? To ja chyba sama tutaj pochodzę po domu i trochę posprzątam, bo nie wygląda to jakoś dobrze. Po tych urodzinach jest taki bałagan. Miałam komunikat, że nawet Katia sobie swoje umiejętności poprawiła z gotowania, więc bardzo fajnie. Gdzie mamy to gotowanie? Już poziom 7. Wow, to jakoś tak z tym gotowaniem to w miarę szybko leci. Zastanawiam się, czy dzisiaj brać udział właśnie w zawodach i to by było spoko, tylko musimy najpierw sprzedać sprężynę, ale ten nasz sprężyn to się coś tutaj źle czuje. Tak jak mówiłam, ja bardzo chciałam właśnie te jego umiejętności dopracować, żeby jak będziemy go sprzedawali, to żeby on więcej kosztował. Ale myślę, że na tym etapie no to w miarę, no zobaczmy, jaką cenę praktycznie za niego dostaniemy z takimi umiejętnościami, jakie on ma teraz. A mi się wydaje, że nasza Florka to chyba miała urodziny, bo ona nie miała tej fryzury właśnie tak na co dzień. Ostatnio miała, bo ja się zastanawiałam, czy ona jest nastolatką, czy nie, ale właśnie tak, no przecież gra jej zmieniła fryzurę i teraz wygląda okropnie. Ale dobra, oddzwonimy do niej. A co z tym dzieckiem? Tejcie, wiesz co? Wstawaj. Wstawaj, chłopie, zmieniać pieluchy, a nie tam. Ja myślałam, czy on jest dalej zbirem i sport musimy jeszcze poprawić. O, czyli damy mu dzisiaj, <laughs> żeby trochę poćwiczył jogę.
O, dała mi właśnie, żeby oddzwoniła do tej Florki, bo ja w ostatnim odcinku wspominałam o tym, że ja bardzo bym chciała właśnie, żeby one miały fajny kontakt, no bo one są przyrodnimi siostrami, a jednak Simorożel to jest takie, <laughs> chciałam powiedzieć, stworzenie, no taki sim dosyć nietypowy i fajnie tutaj utrzymywać ten kontakt cały czas. Tejcie, weź go przebierz też. Zmień mu strój na co dzień i może my przy okazji jeszcze nauczymy go trochę chodzić i tego nocnika trzeba będzie. W ogóle to na dole nie mamy nocnika, a na dole ten nocnik bardzo by się przydał, żeby dziecko się uczyło i później samo mogło się tutaj załatwiać, ale okej, my to tutaj niedługo zrobimy. Sprężynku, co się z tobą dzieje? No chłopie koński, dawaj, ogarniaj się, bo ty dzisiaj musisz być przygotowany, czysty, czysty, czysty jesteś, bo ostatnio bardzo często muchy tam wokół niego latały. Krysia, weź go puść, no przecież to jest jego dzień, on musi być w świetnej formie. No, musimy więcej tych poidełek tutaj na zewnątrz dać, tak mi się wydaje. No bo tych koników jest coraz więcej, aczkolwiek ja jestem po prostu wściekła na to, że ten jednorożec mi się teraz nagle nie pojawia. Ja wiem, no przecież zawsze był w tym samym miejscu, o tej samej porze, no może nie codziennie, no ale jednak coś tam się pojawiało. A teraz od, nie wiem, od 2 tygodni już go praktycznie w ogóle nie ma. Nie ma nic, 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 nic. A dziewczyny sobie tam gadają. Dobra, ale dziewczęta, jest już godzina 14. Ciekawa jestem, o której godzinie ta nasza mucha nam tutaj dorośnie, ale wiecie co, to i tak zazwyczaj się dzieje wieczorem, więc myślę, że spokojnie tutaj zdążymy wrócić. Mucha jest bardzo nietypowym koniem i myślę, że ona ma jakieś zaburzone proporcje, bo ona ma taką szyję przedziwną. Popatrzcie, że to wydaje się kompletnie nienaturalne, ale naprawdę nam nie zależy tutaj na jej wyglądzie, czy tam jakieś, żeby ona była nie wiadomo co, no bo tak jak mówiłam, będziemy ją sprzedawać, tylko najpierw musimy troszeczkę podszkolić. Mamy dzisiaj 3 stopnie i właśnie się zastanawiam, czy nie ubrać Kati ubrania na dwór, bo oni teoretycznie jak jest zimno, to oni się sami przebierają, ale słuchajcie, to wygląda tak, że w sumie no, ona chyba może wchodzić spokojnie w tym stroju, który jest na co dzień na dwór, jak jest zimno. Mamy 3 stopnie. Ej, ale zostaw te kurczaki, już musimy jechać. Ja dzisiaj jestem czasowo w totalnej pupie, no jak zwykle zresztą. No dobra, weź go tutaj osiodłaj. Na co dzień prowadzenie, siodło do skoków, siodło do wyścigów. Nie, dobra, dajemy na co dzień. Bo nie wiem, ja mu chyba takiej nie robiłam edycji siodła. Ja właśnie nie wiem, czy ja ostatnio pokazałam jej strój, jaki jej dałam właśnie na dwór. Moim zdaniem wygląda super, taką kurtkę właśnie. To jest też z tej stronki z modami dla koni i koniarzy, którą kiedyś pokazywałam. Leginsy super, kurteczka super. No słuchajcie, moi drodzy, ja jestem tymi ciuchami zachwycona i ja bardzo bym chciała coś jeszcze <laughs> pobrać, ale na razie się powstrzymywałam. Ale słuchajcie, i to ustawienie się będzie teraz znów tyle trwało. Dobra, mamy to. A co to za te? A co to się stało? Wiecie co, i ona bez siodła będzie? Dobra, ja się nie będę w to bawić, ale To wygląda jak ta dziurka na... <laughs> W ogóle nasz sprężyn wygląda, jakby był w okularach. To wygląda jak ta dziurka do tych strojów, tych całych kombinezonów dla koni, które ja miałam. Oczywiście już nie pamiętam, jak one się nazywają. Patrzcie, ona nie ma siodła. I ono mi zniknęło, czyli może mi się zbadżył ten mod, no. No nie, nie wygląda to zbyt dobrze. Ale trudno, nie będziemy tracić czasu, bo my się już dzisiaj spieszymy właśnie na miasto do sprzedaży. Gdzie tu jest właśnie? Sprzedaj konia. Oferuj ogiera do reprodukcji. Przecież my też mogliśmy tak zrobić. A może najpierw zaoferujemy go do reprodukcji, a potem go sprzedamy? No bo w sumie to przecież za to też dostaniemy pieniądze. No właśnie. Ja naprawdę się obawiam, czy z tym strojem dla koni mi się tutaj coś nie stało. No, to jest <laughs> kompletnie nieprofesjonalne. Katia jedzie. Tutaj monologi ma na tych wieku, jak to się nazywa w siodle. Nie wiem, już nie pamiętam. No ale to no, jest i nie ma. Siodło, które jest i którego jednocześnie nie ma. Ja właściwie też myślałam, że jak już będziemy w tamtym miejscu, to może pozbieramy trochę kwiatków, żeby nam starczyło już teraz na szklarnię, bo jest już dosyć późno, bo jest jesień, a ta szklarnia miała być właśnie na jesień, tylko ja nie zdążyłam, finansowo nie zdążyłam. Potrzebne nam pieniądze na szklarnię, która musi zostać wykonana, bo tutaj już niedługo, aha, mamy 8 dni do nadejścia zimy, musimy więcej jakichś nasion tam posadzić, chociaż my mamy teoretycznie sporo nasion, ale nie możemy wielu z nich, o i znowu ten dziki koń, ten sam. Jak to tak tu działa, no? Może on się nie może wygenerować, żeby sobie stąd odejść? I dlatego nie może podejść jednorożec tu? I wiecie co, ludzie, ja nie mam pojęcia, ja już tak to analizuję, że aż mnie to ostatnio męczy trochę. Otrzymasz opłatę i potrwa to tylko chwilę. <laughs> Mówię, no może tylko chwilę. 1300, no czemu ja tego nie zrobiłam wcześniej? Przyjmij, oczywiście, że ten, musimy mieć więcej. A jakbyśmy naszego takiego, przecież my mamy jeszcze kucyka, a jakbyśmy jego tak, tylko na nim trzeba przyjechać, a na nim jak będzie się siedzieć, to się będzie wyglądać przekomicznie, <laughs> naprawdę. Ale spróbujemy w sumie na naszym Nekarino też zarobić tutaj jakieś simoleony. Ale super, mamy 1300 simoleonów. Można było jeszcze raz? Oglądaj zawód. A, to my teraz nie możemy sprzedać sprężyna jak ten. Chociaż nie, to musi się skończyć chyba. A teraz sprzedaj konia. Dobra, robimy to. Zobaczymy, jak to działa. No trudno, troszkę się do niego przywiązałam, ale no właśnie, tak mówiłam, to nie o to chodzi, żeby się przywiązywać, bo musimy na tych koniach zarabiać. Ale sprężynku, nie wyglądasz zbyt zjawiskowo z tym czymś, co ci tutaj nie zadziałało w twoim stroju. No, czas się pożegnać. Ale mi szkoda, jejku, nie, muszę zacisnąć zęby i być twarda. Simoleony dostaniemy. W ogóle ciekawe, czy to się opłaca. No i żegnaj, sprężynku, nasz kochany. Czy na pewno chcemy go sprzedać? 7000 prawie dostaniemy. No to konkretnie. Dobra, sprzedajemy go. Na pewno, na pewno i naprawdę. Ona będzie musiała tutaj już wrócić sama. Oj, sprężynek nasz.
Wow, no to teraz nie musimy jechać na żadne kwiatki, bo mamy hajsy na szklarnię. Hej, co za wspaniały koń, nie będziemy mieli problemu ze znalezieniem kupca, którego zainteresuje Sprężyn. O, Katia otrzymuje nowy tytuł, ambitny jeździec. Wiedziałam, że ona na pewno dostanie teraz właśnie awans. Utrzymanie się w siodle nie jest trudne, dopóki pamiętasz, że jest przymocowane do dużego, szybkiego i silnego zwierzęcia, które boi się własnego cienia. Jejku, ludzie, jak ja nie lubię tej czcionki tutaj. Trenuj dalej i bierz udział w zawodach, aby osiągnąć sukces. Dobra, dziękujemy. Ile mamy teraz doświadczenie do awansu? Mamy już naprawdę niewiele i wystarczą praktycznie jedne zawody. Dobra, to my sobie jeszcze tutaj damy, pooglądamy tego dzikiego konia. Może właśnie uda nam się jego zaadoptować jakoś. Nawet ładny jest, tylko coś on nie chciał z nami gadać. On nie jest zbyt <laughs> przystępny. Oj, nasza muszka, co się dzieje? Ona jest wystraszona po prostu. Ej, popatrzcie, i Krysi się jednak wrócił ten awatar dobry. Kurczę, o co tu chodzi i jak to działa, to ja nie wiem i nie mam pojęcia, ale okej, tutaj musimy z daleka sobie tego konia pooglądać, no bo właśnie tak się robi i tak się właśnie zaprzyjaźnia z dzikimi końmi. Najpierw trzeba je dużo, dużo oglądać po prostu. No bo daj obwąchać dłoń, to on sobie na pewno nie da, więc na razie to my będziemy sobie go tutaj po prostu oglądać. Katia, zostawiamy cię tutaj z tym prześlicznym konikiem o przepięknym umaszczeniu, a my idziemy do domu zobaczyć, co z tą muchą naszą. Oj, widzę, że nasz Tejcik jak został w domu, to on się tutaj fajnie zajmuje, ale czekaj, Tejcie, ty musisz się też umyć, ale ty możesz uspokoić tego naszego konia, czy nie? Chociaż musimy go wyszykować do pracy, weź kąpiel. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co tu się znowu z kontaktami dzieje z tym naszym Ryszardem? Ryszardzie, czemu ty nie masz kontaktów? Idź do muszki. No tak to jest, że te kotowate, powiem wam szczerze, że one nie do końca się dogadują z końmi. No niestety, po prostu <laughs> niestety. Czemu ja wzięłam kota? On taki biedny tutaj jest. Samochód dowożący Tejta będzie za godzinę. Dobra, Katia, to ty wracaj już do domu. No dobra, zobaczmy, czy w ogóle te relacje z tym kuniem nam tu podskoczyły. No coś tu tego, tamtego, no. Myślę, że są szanse, żeby ją za jakiś czas adoptować, skoro ona się cały czas pojawia i jest tylko... To była klacz, tak? Jest tylko ona i nie ma innych koni jednorożczych, niestety. Oj, Tejcie, ty dzisiaj awansu nie dostaniesz, bo my tego sportu nie zrobiliśmy, ale... Ej, ale ja przecież chciałam, żeby oni się o dziecko postarali. Ja zapomniałam o tym. Przecież oni planują kolejne dziecko. Katia, może zdążycie? Albo on się spóźni do pracy. No, taki wykąpany nasz Tejcik będzie. Dobra, zrobimy to teraz, chociaż nie będziemy mieli czasu na zawody jeździć potem czasu, możliwości. Nie zdążymy. Nie, na razie nie jedź do pracy. Katia, Przecież nasz Felek musi mieć rodzeństwo i to musi mieć rodzeństwo już teraz, żeby właśnie się z nimi, to znaczy, no właśnie, to staranie się o dziecko nie jest tak jak w Simsach 4, tutaj się trzeba pocałować 5000 razy najpierw, chociaż chyba, że prysznic. Tak, w prysznicu można szybciej. Dawaj, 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 Katia. No, ja po prostu bym chciała, żeby ten młody... <laughs> O, jejku, on jest obsrany. O, tak, nasza muszka ma urodziny, fajnie, fajnie, fajnie. Zobaczymy, jak ty będziesz wyglądała. Oj, Simowie moi, czy wy zdążycie się po to dziecko postarać? Ona jeszcze jedzie, przecież ona jedzie skuterem. No, dzień dobry. Ale ona jest ogromna. Jaka ona jest duża, jaka ona ma... Ona jest jakaś taka grubiutka, jakie ona ma dziwne proporcje w ogóle. Ej, gdzie jest nasza Krysia? Krysia, chodź tutaj, czy ona nam coś nie jest jakaś za duża? Albo nie, albo mi się właśnie stała się dorosła muszka. Tak, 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 ja już patrzę na te powiadomienia, bo myślałam, że to coś innego. Krysia, stań obok. No i popatrzcie. No jest jakaś taka, chociaż nie, no na wysokość wydaje się <laughs> ten, na wysokość wydaje się okej, ale co jakiś taki masywny ten koń jest. Idziemy ją przebrać, może po prostu jej jakąś inną grzywę dam. No gruba jakaś taka jest, no. No czekajcie, N raz, Master Controller i stylista. Nie wiem, ja naprawdę nie widziałam konia o tak dziwnych <laughs> proporcjach. Co my ci możemy tutaj zrobić z twoją grzywą? Ja chyba coś pobierałam. Albo nie, nie, nie. Myślałam, że pobierałam, nie pobierałam, nie zainstalowałam tego. Czyli nie mamy nic ładnego, co by mi się podobało. Nie, to mi się nie podoba. Takie proste. <laughs> O Jezu. Nie, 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 to nie. Można taką króciuteńką zrobić. To mam z modów aktualnie, a reszty to nie mam. Łe, nic fajnego. Ogon też w sumie. Czy możemy chociaż ogon ładniejszy ci dać? Czy z warkoczem? To o, to jest taki bujniejszy, który właśnie ma nasza Krystynka, bo to jest ten, o, to ten aktualnie jest podstawowy z gry, a będziesz tak machać, to ja nic nie pokażę i nic nie będzie widać. A ten jest z modów i on jest taki troszeczkę grubszy, jakby taki pełniejszy, wydaje mi się, że wygląda ok, ale myślałam, że pobierałam grzywy, więc dobra, na razie tutaj to zostawiamy, ale tutaj, o, coś ładnie. <laughs> Jejku, ludzie, co ja mam w kasie, w ogóle muszę wam to pokazać. No i to nie jest <laughs> fajne, ja to powinnam wyrzucić. Ja kiedyś myślałam, że jak jelenia zrobię. <laughs> Mam rogi jelenia w kasie. Nie, to nie jest, to jest no jelenia, czy to jest łosiowe? A może to są łosiowe, takie gigantyczne. Ludzie, ja nie wiem, po co mi to. I ja po prostu kiedyś miałam taką fazę, że ja próbowałam tworzyć właśnie te nietypowe zwierzaki w kasie i sobie może stworzę konio jelenia. To jest oczywiście możliwe, no ale przecież on by ściągał te rogi, bo to jako uzda jest tutaj, więc jakby ściągał uzda, to by ściągał rogi i sobie pomyślałam potem, że to jest totalnie bez sensu. No i jeszcze takie <laughs> mam. Ojejku, ludzie, może takie zostawimy? No dobra, nie, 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 żartuję. Nie, na razie <laughs> zostawiamy takie i nie, jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz. Są łosiowe takie duże. Czy czekajcie, to ja mam 3? Tak, 3 rodzaje.
<laughs> Nie! Nie, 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 Grania, po co ci to? No i dobra, okej, ona wygląda jak wygląda, będzie trzeba ją tutaj troszeczkę podszkolić we wszystkim, ale na razie dzisiaj jej już tutaj zdamy spokój, bo jest dosyć zmęczona i wystraszona. Nie wiem czym i nie wiem dlaczego. A źrebaczka z niej to my nie będziemy robić, bo ja nie chcę mieć takiego konia o takich <laughs> proporcjach, nie chcę. Czy wy się w końcu postaracie o to dziecko, bo Tate zaraz już się spóźnił do pracy, no róbcie to. No tak, tak, tak. Tate Pietruszka Serrano będzie wspaniałym ojcem i stara się o dziecko z tą osobą. Założenie rodziny to początek wielu nowych wspaniałych wspomnień i wyzwań, ale wy już macie rodzinę. Tego trzeba będzie jeszcze przebrać, ale zaraz to ogarniemy i staramy się o dziecko. No i kończymy na dzisiaj ten odcinek. I oczywiście klasycznie będziemy sobie spoglądać, czy przypadkiem nie pojawił nam się jednorożec, ale powiem szczerze, że Tate, jakie ty masz beznadziejne buty, beznadziejny strój do pracy i w ogóle masz beznadziejną karierę, która... Tate spóźnia się, trudno, nic się nie stanie. Tate dzwoni telefon. Ludzie, co za chaos dzisiaj. Mam nadzieję, że dziewczynka będzie. Ja ostatnio w tych Simsach same chłopy mam. No ludzie, same chłopy, totalnie same chłopy. O, i Katia jak wychodzi, to się przebiera w strój do kariery. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, skończył dzwonić ten telefon, bo już mnie wkurza. Nie idzie do pracy, ale możesz zawsze iść do pracy. Idź do pracy. On sobie pojedzie tym rowerkiem, myślę, bo on czasami jeździł rowerem. Katia, po co ci taki strój? Weź się przebierz. Zmień strój na co dzień dwa, a tego małego trzeba będzie tutaj przebrać. No on w sumie obsrany sobie leży, nic mu się nie dzieje. O, czy ja pokazywałam Tate'a, bo ja go też przebrałam. Chyba dałam mu właśnie nowy strój na dwór. Oj, tu już tak zimno jest i to jest chyba kurtka z gry, słuchajcie ludzie. Tak, wydaje mi się, a może nie z gry? Nie, dobra, nie będę pamiętać, bo nie będę przekręcać. Nie będę przekręcać, bo mogę nie pamiętać po prostu. Dawaj rowerkiem, szybko, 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 Tejcie. Te telefony pewnie jakieś z tych punktów osobistości. Nie chce mi się na tego odbierać. Tak, on sobie rowerkiem <laughs> pojedzie, jak ten rower jego jest genialny. Oj, lubię ten pokoik. W ogóle ciekawe, czy... Ale chyba nie było muzyczki. Ja w ogóle nie zwróciłam uwagi, czy była muzyczka. Chyba nie było muzyczki i Katia wydaje mi się, że nie będzie w ciąży i trzeba będzie się postarać jeszcze raz. Czemu on płacze? Głodny jest, ale no nie, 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 bo ona nie może na krzesełku, bo coś tu nam nie działa. Weź go karm tutaj na podłodze, a my z krzesełkiem ogarniemy już następnym razem. No i ja jeszcze zobaczę, czy jest łuna jednorożcza, ale nie ma łuny jednorożczej, bo jego po prostu tutaj nie ma. On jest zawsze tam naprzeciwko, przy tym stawie, znaczy zawsze był, jak był, to był tam, a teraz to nie ma nigdzie i mnie to po prostu przeraża, bo to był ten challenge tej serii, że mam mieć jednorożca i powiem szczerze, że Nie wiem, już nie wiem, jak to zrobić. Naprawdę nie wiem. Kompletnie nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, moi drodzy, żegnamy się na dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już wkrótce. I patrzcie, coś tu jest znowu z tym awatarem. To jest awatar Krysi? Zdrzemnij się. Coś z tą Kryśką nam się tutaj dzieje. Znaczy, to jest to okienko z głową, tu można powiedzieć, że to jest awatar tak tutaj tego. Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie rozumiem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!